Siema mordy, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy przed stadionem P S V Eindhoven i będziemy wchodzić do środka. Zobaczymy, czy wejdziemy na płytę stadionu, czy będziemy chodzić tylko po korytarzach. To się zaraz okaże. Tu możecie zauważyć, jest sklep P S V, że P S V. I tu jest cały Philips Stadion. Tak się przedstawia wejście do sklepu firmowego P S V. Głównym sponsorem oczywiście jest Puma. Bang, bang. Bang, bang. O, czyli będziemy na stadionie. Czyli jesteśmy na V I P-ie. Dobra, dzisiaj mamy taką małą popijawę ogólnie z firmy na stadionie, także można popatrzeć sobie. Bang, bang. Pięknie, dwóch kucharzy będzie. Także będzie co robić, a że będzie co robić. Będziemy walić ile się da. Tu są wszystkie foty wygranych składów od roku pięćdziesiątego czwartego. Bęk. Zawodnicy. Pełno ich, a że pełno.